To był niezwykły wernisaż malarstwa Wojciecha Cieśniewskiego Oblicza duszy, cnoty i grzechy. Fundacja 407 Art Foundation w ramach corocznego cyklu Sztuka na Złotej 44 zaprosiła pasjonatów sztuki, kolekcjonerów i wszystkich, którzy pragnęli doświadczyć prawdziwie głębokich emocji. Kuratorzy wystawy wspólnie z artystą odsłaniali kolejne obrazy, przybliżając historie stojące za każdym z nich. Zgromadzona publiczność miała dzięki temu możliwość głębszego zrozumienia motywów artysty, jak i znaczenia symboli obecnych w cyklu Oblicza Duszy. Wernisaż przerodził się w twórczy dialog między uczestnikami. Przy lampkach szampana i muzyce na żywo goście dzielili się wrażeniami. Kolekcjonerzy mogli osobiście poznać artystę i kuratorów, ale także powiększyć swoją kolekcję o wybrane dzieła. Fundacja promuje polską sztukę i kulturę, wspiera artystów i pomaga nowemu pokoleniu kolekcjonerów zdobywać wiedzę oraz nawiązać cenne znajomości. Dziękujemy za udział w wernisażu Oblicza Duszy. Zapraszamy do zobaczenia wystawy na żywo, a także na kolejne inicjatywy 407 Art Foundation.